Zabiję go. No. No chcę. O, strzeliłem. <laughs> Mega. W podskoku.
Jalla.
Podskoczyłem i walnąłem mu heada. No, teraz ty.
Leży.
Dobra, nice, nice. Jeden ma fajnie tutaj wszystkie odznaki pokazane, ale inni to wyglądają na takie podejrzane profile, ale też mają dużo odznak, jak się na nich kliknie, tylko nie pokazują ich.
A no, no. No, no.
Dziwne. Jakby kupili profile z medalami, bo takie się da kupić. I co ciekawe, takie profile są niedużo droższe niż profile ze zwykłym Prime'em. I uwaga, uwaga, też się daje kupić u sponsora dzisiejszego filmu. Tylko nie wiem, czy nadal je mają. Wow, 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 wow. To był dobry strzał. Zobaczymy, mam jakiś dziwny, duży celownik. Nie wiem, kto mi go zmienił. Mm, na moim nikt nie grał, tylko ja do niego mam dostęp.
To nie był.
<laughs> One tap.
NoFi! Zabrałeś mi killa, no. Ale ta gra jest do tego stworzona, żeby tutaj cheatować, szczerze.
No jedna z najlepszych gier do cheatowania, jakie znam. Nie wiem, czy nawet Minecraft bym powiedział, że nie jest aż tak dobry, pomimo tego, że Minecraft nie ma w ogóle anty-cheata.
Mocne.
O, dwa kile. A, bo to ty chciałeś go zabić.
Miał być no scope, stary.
<laughs> Ups, nie widziałem nigdy takiego skina do P dwieście pięćdziesiąt. To walnąłeś?
No, aha.
O, one tap. Żeby było, że legitnie, to postrzelam. <laughs> Zdjąłem go. Na razie to ich do zera kosimy, więc co ty nagrywa? A, no zobacz statystyki w ogóle, jakie tam są. <laughs> Jaki enemy.
No, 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 on coś, on coś ma, na pewno.
O, <laughs> zbejtowałem go.
Pięknie. Ale heada mi strzelił mimo wszystko.
<laughs> Ale gościu tutaj tak głupio zagrał. A w międzyczasie powiem wam o sponsorze dzisiejszego odcinka, jakim jest reseller cheatów real dudes inc kropka com. Link do nich znajdziecie w opisie, a na ich stronie możecie znaleźć cheaty do różnych gier, takich jak G T A, C S dwa, five M. Sprzedają oni również różne spoofery, akcesoria i konta do tych gier, a z czasem ich asortyment będzie powiększał się coraz bardziej. W ogóle kupiłem Prima na tym koncie, to jest stare konto w ogóle. To wtedy chciałem sobie zagrać w właśnie tego C S dwa i kupiłem Prima, bo pomyślałem, no cheaterzy pewnie będą. No, tymczasem ja. I tutaj mam nawet jakieś yy, skiny, tutaj możecie zobaczyć, skrzynki. U, tu gościu ma Butterfly'a jakieś fajne rękawiczki, ale jego Butterfly nie jest w najlepszym stanie. Jak tam w tabeli? U, wyżej jesteś, trzeba nadrobić. Idę za W P. Zawsze chcę tak właśnie w, w miarę legitnym meczu zrobić więcej killi, to biorę A W P, bo za W P najłatwiej się kryć, tak jest, wiesz, że nie, nie ciągniesz z nie walisz headshota, tylko no po prostu trafiłem cię szybciej. <laughs> Uuu, dobra, to nie było legitne. To nie było legitne. Albo powie, że cheater, albo jak nie wie, czym jest prospret, to pomyśli, że jestem fantastyczny w to. Dobra, to podejście drugie A W P, teraz się nie mogę w głupi sposób wywalić. Huh? O, miałem dziwną jakąś animację, taką jakbym wypuścił A W P.
Enemy już płacze.
Nice timing, fake account, subhuman. Okej. Jestem nad człowiekiem, proszę państwa. Okej, okay, zabiłem. Co mnie skanuje? Aha, teammate postanowił we mnie strzelić przez ścianę. Dzięki. Dziękuję.
I...
<laughs> Ups.
O, o nie, dobra. Udało się. O, jesteśmy z Rosji. No to wygląda. Jakby, gdybym tak mógł pstryknąć palcami i umieć rosyjski, to skorzystałbym z takiej opcji, bo to się bardzo przydaje. Szczególnie grając w Counter-Strike'a. Gra dominowana przez Rosjan.
Ole mi wybombił.
No nie, znowu głupotę zrobiłem. Prawie się przez to wywaliłem. Już któryś raz z rzędu tak samo. Ale żyję. A ten teammate znowu coś skanuje, jakby chciał. Nie wiem, co by chciał.
A ten ziomeczek z tym butter, butterflyem widzę, że on tak średnio gra.
Wow.
Bardzo.
Coś z moim aimbotem jest nie tak. Mój aimbot jest za mocny. Przeszkadza mi, aż taki mocny jest. Okej. Mm-hmm. Uuu, ciekawa emeczka, ciekawa emeczka. Fajna, taka kolorowa.
Oho, oho.
Oho, wyszła dwójka. Pewnie ładują lepsze. Trzech. Czy oni wychodzą z meczu?
Trzech.
Się po... Czterech!
Czwarty.
I, i co jak pięciu wyjdzie? Aha, oni się poddali.
O! I G G's. I to G G's w takim razie.
Poddali się. A ile było? dwanaście zero. Nawet nie było zmiany rundy. No dobra, widzimy się w kolejnym filmie.
To G G's.